Cześć wszystkim! To wideo będzie z cyklu Tanie i dobre, dobre i tanie, czyli jak nie przepłacać, szczególnie w ciężkich czasach. Ostatnio kupiłem podwójny dwa adaptery, w sensie w jednym, z U S B C na U S B A i na odwrót. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że te adaptery są bardzo dobrej jakości, obsługują standard trzy jeden, kosztują raptem osiem złotych. O, tutaj mamy paragon, specjalnie podkreśliłem, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Podczas gdy normalnie jeden taki adapter, o, to jest bardziej popularny z U S B C na U S B A, w MediaMarkcie kosztuje między dwadzieścia a czterdzieści złotych. Więc to już jest na plus. Jakość wykonana jest bardzo dobra, bardzo elegancki, można by powiedzieć ekskluzywny, błyszczący, śliski plastik, ale też nie rysujący się. Tutaj mamy drugi w zestawie właśnie z U S B A na U S B C. Obsługują, tak jak mówiłem, standard trzy jeden. No i tak naprawdę, co dzięki nim możemy zrobić? To jest fenomenalne urządzenie. Paradoksalnie, mimo że dostępne od paru lat. Jeżeli na przykład mamy ładowarkę, o, na U S B C, ale to jest nasza jedyna ładowarka w domu, a mamy na przykład stary telefon komórkowy, który obsługuje, który obsługuje mikro U S B. O, tutaj mamy Sony Xperia Sole na przykład. To już mamy problem. Owszem, możemy pójść do sklepu, kupić ładowarkę za dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt złotych, która też będzie niewiadomej jakości. Możemy wykorzystać ładowarkę, którą mamy. Jak? Prosto. Bierzemy nasz adapter, wpinamy. O. Będziemy potrzebowali fabryczny albo niefabryczny kabelek z odpowiednim wejściem. Tutaj o, mamy mikro U S B. No i możemy podłączyć. Tak. I tak. O. No i to do gniazdka i normalnie będzie nam ładować. Identycznie jest z pozostałymi modelami telefonów komórkowych, markami. Jeżeli mamy na przykład iPhone'a, to możemy kupić sobie tani kabelek, nieraz osiem złotych on kosztuje, na Lightning i tak samo podłączyć. Czy jak mamy na przykład starą Motorola R A R V osiem, legendarny model z klapką, no to też możemy taki kabelek sobie użyć. O, to jest akurat od głośnika bezprzewodowego do ładowania. Efekt będzie ten sam. Druga kwestia, ładowanie mamy za sobą.
To pendrive'y, klawiatury, myszki i wszystko inne. Bardzo często w dzisiejszych laptopach oraz tabletach jest jeden taki port. I na przykład jeden U S B A albo dwa U S B A i jeden taki. A to jest o wiele za mało. Dwa zwykłe U S B to jest o wiele za mało. To wtedy w ten sposób sobie wpinamy to do U S B C i możemy korzystać normalnie, jakbyśmy mieli trzy porty w laptopie U S B A. Dziękuję za oglądanie. Na razie.